Witam wszystkich serdecznie. Schodzimy z Chojnika czerwonym szlakiem. Stanęliśmy sobie na taki postu. Czas nie szedł. No. I mówię tak, takie mamy widoczki, bo to jest ścieżka wśród skał, ona się tak nazywa. Tam mijaliśmy też takie ścieżki, co mi się nie nagrało, bo spauzowałem, żeby odwrócić obiektyw, nie? No i co chciałem powiedzieć. Szliśmy na Chojnik, to szliśmy czarnym szlakiem i przechodziliśmy przez dziurę w kamieniu. Tak to się nazywa. Dziura w kamieniu. Przed nami były panie, które miały duże gabaryty. Mówię, kurczę blade, no chyba nie da rady. A za nami już byli ludzie i mówię, no teraz się zakorkowało na amen. Trzeba będzie chyba dziurę wysadzić w powietrze. Albo coś innego. Albo dźwig zamawiać, czy coś, tylko jak tam, kurde, by to kurczę zrobił, nie? Ale po ciężkich bólach jakoś te panie dały radę się przecisnąć. Wielki szacun dla nich z mojej strony, bo tamten szlak dla takich, kurczę, powiedzmy cięższych pań to jest wyzwanie, naprawdę. No i druga sprawa, dużo osób jak zobaczyło, to się wycofywało, bo wiadomo, kto ma klaustrofobię, to nie wchodzi w takie wąskie szczeliny. No a my, że lubimy takie różne urbexy, no to właśnie
Podjęliśmy wyzwanie.
Tak, podjęliśmy wyzwanie i żeśmy wleźli w tą szczelinę. Udało się. Przy wyjściu już musiałem zdejmować plecak. W środku oczywiście załączyłem latarkę. Zaczynało się zimno robić, bo to trwało pół godziny, zanim te panie się przecisnęły. Ale się przecisnęły, dały radę i najważniejsze, mówię, o, kamień serca już się udało. O, tu sobie zobaczcie, jak fajnie to warstwowo wygląda. To wygląda jakby piaskowiec, nie? Albo jakby taki, jakby skała wulkaniczna. No ja nie znam się na kamieniach. Nie, to piaskowiec jest. Piaskowiec, bo on się łuszczy, zobacz.
Aha.
To jest piaskowiec.
Tak. Tylko że on teraz już wiadomo, porostami, mchami, nie?
Tak.
Zarosło.
No. I my tu już praktycznie jesteśmy
Wejściu.
na wejściu i już praktycznie kończymy szlak. Do domku, kawka, może mała dżemka, a wieczorem sobie posiedzimy, może się napijemy jakiegoś browarka, nie wiem. Mamy. Wczoraj nie piłem, nie.